Już odpowiadam na Twoje pytanie, jak przyszywać falbany. Na początek musisz przymarszczyć sobie falbanę do obwodu, do którego będziesz ją doszywać. Zmarszczoną wcześniej falbanę przykładamy prawą stroną do prawej strony rzeczy, do której ją doszywasz. Przypnij sobie falbanę za pomocą szpileczki w kilku strategicznych punktach, by utrzymać tutaj równe marszczenie i zaczynamy szycie. Przeszywamy mniej więcej po tej nitce, po której mamy marszczenie. Kiedy masz już przyszytą falbanę, musimy ją obrzucić za pomocą overlocka lub zygzaka. Teraz wywracasz falbanę na prawą stronę, do góry układasz szew i delikatnie prasujemy. Prasujesz w ten sposób, by nie zagnieść za bardzo tutaj marszczenia. W zasadzie gotowe. Możesz jeszcze ozdobnie przestebnować przy samej krawędzi. Zaobserwuj mój profil, by nie omijały Cię właśnie takie porady.